No, tyle użyłem na, na przepłukanie. Ta woda puściłem w odwrotnym kierunku. Tam pod drzewka. Drzewka się kurde podlały. Mój prowizoryczny stojak zabieramy. Wszędzie gdzie się dało, tam się podlywo. Tam się pod drzewkami, tam gdzie to się przewraca, w tym miejscu, gdzie, gdzie się ten... O kurde, ten stojak jest za mały. Dobra. Tu kurde robię szum na dnie. A co się to wszystko jeszcze kurde rozluźni. Jak tam tych glonów trochę zostanie, to nie szkodzi, bo tam, tam te, te ryby, te jedne, nie te szubukiny, tylko te drugie. To są glonożercy. To se zjedzą. No, od czasu do czasu trzeba tu zamieszać, co to wypłynie przez ten szlauch. I będzie dobrze. O, tu to wylatuje piereństwo. Biorę to do podlewania. Jest ok. Teraz jeszcze parę krzaczków poprzystrzygam, aż to wypłynie. A potem te ryby wpakujemy do środka, jak tam naleja troszkę tej świeżej wody. Jak to się, kurde, to musi wylecieć najpierw, to jest pierwsza sprawa. Ja wiem, że ten wylot troszkę za mały jest. No nie panikować, one się jeszcze nie przyzwyczaili do kamery, ale ślimok już się postawił, czyli żyje. To już jest dobrze. No wiem, że jest, kurde, już ciemnawo. Jest godzina yy, prawie w pół do dziesiątej. Te jeszcze tu siedzą. Zaraz je pakujemy do środka. Woda, kurde, spuściłem prawie całą. Tu troszkę takich zostało tam glonów i takich popierdółek, ale to jest normalne, to zawsze tak będzie. Nie ma innego wyjścia, żeby było sterylnie, bo to nie jest laboratorium. Tu podłączę teraz te, ta blokada tego szlauchu. Użyłem, użyłem do spuszczania tej rynienki jeszcze, żeby ta woda, kurde, spływała szybciej. I, i co wam powiem? No, podłączę teraz ten drugi szlauch w odwrotnym kierunku, tamten jest przepłukany. Woda se tu będzie wpływać i zaraz to pakuje ryby. Na chwilę wyłączę ta kamera, bo to nie ma sensu, bo jest pusto, na razie się nic nie dzieje. Chyba że idziecie ze mną. Dobra, to idziecie ze mną. No ale końcówki nie mam, nie? Muszę końcówkę najpierw nałożyć. A więc tak. Tego podłączymy tu.
I zaraz będzie tam dolatywać woda. No, woda odkręcono. Wszystko jest, kurde, tak jak ma być. Jakby to zrobić, żebyście trochę te ryby też widzieli. One trochę takie, kurde, bamuntne. O, zaraz to na dworze zrobimy, tutaj na tym. O kurde, jedna już chciała uciec. Wyjdźcie tam na dole. O ty. O ty. Ale za paluchów się nie boją, bo podpływają. Muszę to jakoś tak zrobić, żebyście coś widzieli, co się dzieje. Nie wiem, czy to będzie widać stamtąd. Dobra. Jeszcze troszkę. No. Troszkę wody mają. To się mają się w czym utopić. Biera normalnie kubek i do kubka je nabieram. Chlapią jak wściekłe. Dobra. Trzy pierwsze zamieszkały. Woda im tu dolatuje świeżo, ale od stonu. I dobrze jest. Chodźcie, chodźcie. Jedna się załapała. Jeden szubukin. Wiecie, teraz, że na lonie wody, to ja to mogę tak zostawić. Tu ten poziom nie przebierze, bo... No bo tam jest tyle wody, ile tu się zmieści w tym jednym, bo ja tylko jeden mam podłączony. Nie mogę o tym ślimoku zapomnieć, bo ten jest bardzo ważny. O, dwie się załapały. Przeprowadzka, kurde, mają teraz. No. Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli cztery jeszcze muszą być plus ślimok. Tego ślimoka nie mogę zapomnieć. Są mi cztery, kurde. W naturze nic nie ginie. To nie jest bankowość i rząd. Dobra. No ja tu już cisnę do tej, do tej wody, bo ona tu wylatuje im fajna woda. Tak o. Trzymam się w kupie. Ta jedna się trochę zamotlała, tam za długi ogon jakiś taki. Daj go mu się trochę chyba przystrzyc tymi nożyczkami ze Śląska. Co jeden mi tam pisał. Chodźcie, chodźcie, nie bójcie się. Tak. Dobra, dwie. Ale chlapią pierun. No. Jedna taką grubaśną wygląda. Coś tu, kurde. Może będzie jakie rozmnożenie. A ta ostatnio na luzaku. Aby mu więcej miejsca w przeprowadzce, kurde. Ale widzę, że zgadzają się. Te? Dobra, teraz się pomieszały. Te takie trochę, kurde, nie, ciap, nie w ciapki, te mają, kurde, glony opierdzielać. Także to jest to, co mnie będzie cieszyć, kurde. Mam nadzieję, że dużo tego zjedzą, bo dużo będzie tych glonów na pewno. Ślimoka bierzemy. Damy mu też trochę wody, żeby się nie wysuszył po drodze. Dobra. Ale za bardzo się nie boją. Oni wiedzą, że tu krąża z każdej strony, że i tak nie uciekną. Ślimok się zaraz postawi na nogi, też będzie coś jadł z tych glonów i będzie dobrze. Woda nalatuje. I teraz jeszcze jako następne te rzęsy wodnej tam walniemy. Weźmiemy taką, weźmiemy taką najlepszą. No te rzęsy wodne, taki młody i kurde fajny. A takie coś, kurde. Trochę glonów też może być, to będą mieli co, mieli co jeść. Idymy, idymy. To się tam walnie, to potem tam wypłynie do góry.
Mocie kolacja, kurde. O, widzicie, kurde. Już tak bardziej wygląda, tu jakiś maraz. To tak bardziej już wygląda jak natura, kurde, a nie tylko sam plastik. Dam tam z trzy cztery kubeczki tej rzęsy wodnej. Ona się tam potem i tak rozmnoży. I tu są takie, kurde, takie raki, takie popierdółki, to może by też tam wsadził takie, nie wiem, coś a la krewetki, coś takiego. Wiecie? Takiej zupy im tam nalejemy, to będą mieli na kolację. Nogi mnie już bolą, bo się nalotałem z tą, kurde, wodą, żeby to wszystko też podlać. Szkoda mi te wody było wylać. Tam mam jeszcze, kurde, nalone. Widzicie, w tym, w tym, tym. To jest ta resztka z tego. Tu im domy takie, to się mogą schować pod tym. Się będą, będą się mogli chować, kurde. Ślimok już prawie stoi, ja go zaś obalł. Ty nie ma lekko ze mną. On się tam potem ustawi do pionu. Ja go ustawia do wogi, żeby oko było. Dobra, teraz może z drugiej strony stąd wezmę coś. Może tu będą jakieś inne, kurde. Wiecie, to gęste ta papka jest pierońsko. Trochę mi to za gęste takie się wydaje. Dobra, jeszcze to tam domy i starczy, kurde, bo nie ma co przesadzać. Dołożyć zawsze można. Żeby to się pieroństwo za dwa dni zaraz całkiem zielone nie zrobiło. No nie wiem, ile tam te umią zeżreć tego. Kurde, żałuję, że te nazwy, że tego, kurde, te kartki nie wziąłem. Yy, z tym, tego rachunku po prostu nie wziąłem, bo tam, jak widziałem ta baba w masce, to go no uciekam stamtąd, bo kurde, może jako choro czy coś. No, tu mają te dupsy, to się schowiem, to zaraz się poziom podniesie i będzie dobrze. A ja teraz muszę, kurde, nalać sobie też płynu do gardła, bo strasznie mi już tu sucho. Co to jest jakoś, kurde, zdechła mucha? Chciałem ten kubek jeszcze opukać. Widzicie, ślimok już stoi. Już się wpakował do pionu, czyli żyje. Dobrze jest. Dobra. To tam. No. Ryby się wprowadziły. Ja chyba tu zrobię live'a takiego bezustannego. Postawia kamera i będzie taki live, kurde. dwadzieścia cztery godziny na dobę. Wszystkie patrzy, czy ryby żyją.
No, futru dostali, dzisiaj pojedli. Dzisiaj już nie będę karmić, bo to kurde nie ma co przesadzać. Zielone mają, to mogą skubać, będą żyły. Trochę stresu jeszcze będą mieli, bo to budowa jeszcze tu jest. Kurde, tu jeszcze te popierdółki trzeba przykręcić, ale to od zewnątrz wszystko zrobię, nie? Widzicie, tam ty się tak trochę przesunął. To jest wszystko małe piwo, to trzeba kurde wziąć i ten. Na razie to nie spadnie, to się trzymie i dobrze jest. Jak woda naleci, to się coś przyklapnie i będzie. No. Następną rzecz jeszcze biera, zaraz muszę się piwka łyknąć troszkę. Ta pompa prze, przepłuką i muszę ją tam wrzucić. To jutro rano jak słońce będzie walić, to już im będzie tam blukotać. To już będzie, będą mieli kurde ten, a potem się zajmiemy tymi napowietrzaniem i tym wszystkim. Ale na takiej powierzchni wielkiej to nawet nie trzeba napowietrzania. To one wiem, że już się tam wpakowały pod, ta, pod te zielone. Takie coś to one pierwszy raz widzą w życiu. One cały czas w sztucznym wychowane. W sterylnych warunkach. No. Niebo mamy jakie mamy. Może jutro będzie fajnie. Kończę ta impreza. Muszę się piwka napić jeszcze, bo już jestem wykończony. Na razie trzymajcie się. Ciao, ciao.